Bardzo się cieszę, że możemy otworzyć kolejną edycję Zielonego Jazdowa.
Zielony Jazdów to lato i wakacje. Jak zaczęliśmy stawiać w końcu pawilony, wywiesiliśmy hamaki, kokony, zapachniało latem. To jest rzeczywiście najbardziej zrelaksowany projekt Zamku Ujazdowskiego, Centrum Sztuki Współczesnej, mimo że program jest bardzo napięty.
W tym roku mamy nowy temat przewodni – ciało i taniec.
Próbujemy wrócić do potańcówek i do miejskiego folkloru.
Zielony Jazdów to też znakomity program filmowy pod chmurką seanse, na które zapraszamy w każdy piątek i sobotę wakacyjnych weekendów.
Ale warto też przyjść na wykłady.
Jednocześnie pozostaje zawsze ten super przyjemny aspekt wylegiwania się na kocykach, hamakach.
I na takie atrakcje zapraszamy do parczku przed Centrum Sztuki Współczesnej Zamek Ujazdowski w Warszawie.